Cześć, hej, siema, z tej strony Hubson, a dzisiaj też taki trochę nietypowy materiał. Gdzieś tutaj będzie wam leciał gameplay, jak sobie właśnie gram w Need for Speeda 2015, 16, jak kto woli, czy też zwykłego Need for Speeda. A ja sam sobie będę rozmawiał o tym, jak wyglądały gry kiedyś, a jak wyglądają dzisiaj. I powiem wam szczerze, że ten Need for Speed, którego właśnie sobie gram, którego niedawno sobie kupiłem, nie jest przypadkową grą wybraną właśnie do tego materiału. Ze względu na fakt, że moim zdaniem idealnie właśnie widać na przykładzie Need for Speedów, jak gry się zmieniły. Kiedyś wyglądało to mniej więcej tak, że wbijałem do gry i naprawdę miałem z niej dużą frajdę, nie musiałem zbytnio jakby, nie żeby to jakoś bardzo się zmieniło, ale wtedy jakby, nie, moim zdaniem to była trochę większa frajda. Te modele jazdy chociażby właśnie w Need for Speedzie były zdecydowanie prostsze, nie wymagały od nas zbyt dużych umiejętności ani skupienia. W tym momencie, żeby naprawdę tutaj dobrze jeździć w Need for Speedzie, tym właśnie 2015, trzeba naprawdę sporo poćwiczyć, szczególnie na przykład drift. Drift w tej grze jest bardzo trudny i bardzo ciężko go wyczuć. Kiedyś tak nie było, no, idealnym przykładem na przykład, gdzie drift był bardzo prosty, był Need for Speed Carbon. Tam naprawdę nie dość, że wyglądał bardzo fajnie, to wszystko było dość proste. Ponadto powiem wam szczerze, że w tym momencie jest też coś takiego, co też nie zdarzało się w poprzednich NFS-ach. Często zdarza się, jak jedziemy dość szybko właśnie w tej grze. Gdzieś tam oprzemy się o coś, lekko dotkniemy i to kończy się totalną kraksą, co też jakoś mocno deprymuje i ciężko, i czasami utrudnia rozgrywkę. Ja wolę, może też to jest jakoś spowodowane właśnie moim nastawieniem do tego typu gier, że ja wolę gry arcade'owe. A tu jest to tak już bardziej, może nie jakoś mocno, ale to już tak zaczyna podchodzić pod lekką symulację, tylko taką nierealistyczną symulację. Nie wiem, czy do końca rozumiecie, co mam na myśli. Chciałem jeszcze wspomnieć, że to wszystko, o czym teraz mówię, to jest tylko i wyłącznie moja opinia i każdy ma prawo oczywiście mieć inną, także jeżeli tutaj komuś się to nie spodoba, to proszę nie hejtujcie. Naprawdę, naprawdę tylko jakieś moje zdanie na dany temat. Co jeszcze mógłbym powiedzieć w sumie? Dużo też zastanawiałem się nad tym, jak bardzo na mnie, na gracza, który ma tam 20 parę lat, wpływa sentyment na stare gry, które były wtedy takimi moimi pierwszymi grami, w które ja sam osobiście grałem.
Powiem wam szczerze, że teraz też zastanawiałem się, że na przykład taki gracz, który ma, dajmy na to tam teraz 12-13 lat, wciąż to są jakby nie było jego pierwsze gry w tym momencie, taki NFS 2015, GTA 5, Far Cry 4, Wiedźmin 3 czy inne produkcje, nieważne. Chodzi o to, że może on, zasiadając do takich starych, starych gier, czuje się <laughs> dokładnie tak, jak ja bym sobie grał w jakiegoś, nie wiem, Tetrisa chociażby, tak? Dlatego też nie wiem, czy do końca moja opinia jest słuszna, czy też nie, ze względu na fakt właśnie, że sporo w mojej opinii robi właśnie ten sentyment. Pamiętam gry takie jak GTA Vice City, NFS UG2, Underground 1 tak samo i tego typu gry. I to właśnie w nie, jak wracam sobie po latach, gra mi się na przykład dużo przyjemniej niż w te gry, które gram obecnie. Kupiłem sobie tego NFS-a 2015, stwierdziłem, że gdzieś tam pomiędzy odcinkami, które wrzucam na YouTube, będę sobie w niego regularnie grał. Oczywiście różnie to wychodzi, wiadomo, są wakacje, nie siedzę tylko i wyłącznie w domu, robię też wiele innych rzeczy, no ale powiem wam szczerze, że średnio co 3 dni, czasami nawet to zdarza się oczywiście codziennie, gram sobie w tego NFS-a po godzinie dwie i powiem wam szczerze, że odnoszę takie wrażenie, że kiedyś jakby te gry były też dużo prościej przedstawione. Dałem tutaj przykład takiego NFS-a Most Wanted 2005, w którym wjeżdżamy do Rockport, tak, skądś się tam wzięli, to akurat nie było jakoś tam istotne. Mamy jakiś tam samochód. Początkowo próbujemy wkraść się w łaski innych kierowców, pokazać, że mamy sporo umiejętności, wygrywamy jakieś tam wyścigi. Jak ktoś psuje nasz samochód, duże podejrzenie pada na Razora oczywiście. Konfiskuje nam samochód, dostajemy możliwość kupna nowego. Znowu jakby budujemy tą reputację, ścigamy się od samego początku, mamy wyznaczony jakiś tam konkretny cel. Natomiast tak jak tutaj to, no dobra, przyjeżdżamy tam do jakiegoś miasta, jest spoko, ścigamy się, w ogóle wszyscy są dla nas mega uprzejmi, mega mili. Nic się takiego, tak naprawdę jestem, nie wiem, już po paru godzinach tej gry, nic się tutaj ciekawego nie dzieje. Tuning jest, o w ogóle też trochę o tuningu porozmawiamy. Nic się takiego zbytnio nie dzieje. Są jakieś fajne cutscenki, wszyscy są dla nas, tak jak już wspomniałem wcześniej, zajebiście mili. Nikomu nie przeszkadzamy, nie wadzimy. Owszem, to nie jest, no właśnie tak jak tutaj wcześniej wspomniałem. Takie momenty trochę deprymują. Może oczywiście będzie jakiś moment zwrotny w tej grze, który tam sprawi, że ta fabuła zdecydowanie pójdzie do przodu, będzie dużo ciekawiej, będzie się coś dziać. Chociaż póki co no nie widzę tego. Tam niby jakieś zawody się teraz odblokowują, ktoś tam przyjeżdża do miasta. Mówię, może ja sam nie zagłębiłem się jakby w tą fabułę, no może nie mam racji oczywiście, także tutaj, no mówię, to jest tak jakby, to są takie moje odczucia, moja opinia na temat tej gry dotychczas. O czymś miałem powiedzieć, co zdarzyło się, właśnie o tuningu, o którym też mówiłem przed chwilą.
Kurczę, no ja jestem fanem naprawdę w grach prostoty i tego, że fajnie odprężają, a tak jak tutaj wchodzimy w ten tuning, mowa oczywiście o upgrade'zie naszych osiągów w samochodzie, nie tam jakichś części wizualnych, bo to wiadomo, każdy wyda według swojego gustu, to <laughs> nie może być chyba skomplikowane. Ja osobiście nie znam się jakoś zbytnio na samochodach, znam jakieś tylko podstawowe części tam w środku, jakie się znajdują. No i dostaję rozbudowany tuning, układ różnicowy, inny, duperere, to w ogóle nie wiem, pierwszy raz o takich rzeczach słyszę. No układ różnicowy to akurat głupi przykład, bo tu to akurat wiedziałem, że znajduje się w samochodzie, ale jest sporo części, które wpływają na coś, na co ja jako, nie wiem, zwykły szary tam gracz sobie NFS-ów, który lubi pościgać się samochodami, nie ma zielonego pojęcia, co one dają, co one robią, co one powodują, jak idealnie dostosować sobie nasz samochód, żeby jeździł tak, a tak, albo tak, albo jeszcze jakoś inaczej. Nie mam zielonego pojęcia, co jak dostosować, żeby było ok. W NFS-ie UG2 na przykład, albo w takim NFS-ie Most Wanted 2005 mieliśmy coś takiego, że wsadzaliśmy jakieś tam pakiety części, które jasno na szarym pokazywały nam, co się zwiększa, jak się zwiększa, jak to działa. Potem mogliśmy sobie jeszcze ewentualnie jakoś tam dostosować na przykład wysokość zawieszenia, nie wiem, przyczepność, która była spowodowana jakimiś tam spoilerami. To było dosyć prosto, fajnie pokazane. W NFS-ie UG2 mieliśmy Dyno Tuning też, który był w miarę jakiś taki zrozumiały, tam wszystko ładnie się pokazywało. A tutaj jakoś jest to wszystko zrobione, może i dobrze, ale jakoś tak nieprzejrzyście, według mnie przynajmniej. Tak jak już wspomniałem, to jest taka moja opinia właśnie. Coś jeszcze miałem powiedzieć chyba odnośnie GTA. No właśnie, w GTA mamy coś takiego, że czego nie mam moim zdaniem w innych grach. W GTA jest to robione właśnie tak, że wszystko jest jakby tak od początku do końca przejrzyście zrobione. Niezależnie od tego, czy jest to stary czy nowy GTA, tak samo właśnie było teraz w GTA 5. No i tutaj grając w GTA 5, mimo że nie jestem jego wielkim jakimś tam fanem, moim zdaniem, nie wiem, fabuła tak średnio mi podeszła, no może te czasy wielkiego kryzysu ekonomicznego tamtych lat, nie wiem, jakieś takie są mi troszeczkę obce, mimo że wiem o tym dość sporo. Jednakże, czy to było GTA Vice City, czy GTA 3, czy GTA San Andreas, tam wystarczyło naprawdę grę przejść raz i dobrze wiedzieć, co z czym się jadło, co gdzie występowało, co i jakie wydarzenia działały po sobie, występowały po sobie, przepraszam.
I podobnie było w sumie w GTA 5. Ja przeszedłem tą grę raz i dość dokładnie naprawdę potrafiłem potem, oglądając ją u jakiegoś tam youtubera, kojarzyć, co następowało po sobie. Nie wiem, jakaś ta gra jest taka spójna, ułożona, bardzo przyjemnie się w nią gra, nie trzeba zbytnio skupiać się właśnie na tym wątku fabularnym, żeby go zrozumieć i mieć go jakby zakodowanego w głowie, żeby potem właśnie te cutscenki, które następują po sobie, żeby je rozumieć, wiedzieć, o czym jest mowa. Natomiast często zdarza się tak w tych obecnych grach, że gdzieś tam naprawdę na tej fabule trzeba się skupić, żeby czegoś ważnego nie ominąć, bo potem się okazuje, że czegoś słuchamy, jakieś tam cutsceny i kompletnie nie wiemy, co z czym się jadło, skąd to się wzięło, skąd to się bierze i tak dalej. No dobra, myślę, że to by było na tyle, co chciałem w sumie opowiedzieć. Tak pewnie też zatytułowałem jakoś ten odcinek gry dawniej, a dziś, coś takiego pewnie. No, także to była, tak jak już powiedziałem, moja prywatna opinia. Każdy oczywiście może mieć inną. Podejrzewam właśnie, że młodsi gracze uważają, że gry kiedyś były tak proste i były tak banalne, nieskomplikowane, już w ogóle zapominają całkowicie o ich wyglądzie, że jak w ogóle my mogliśmy w nie grać, a natomiast już jako tam, jak powiedziałem, 20 tam paruletni gracz uważam właśnie tak, że nie wiem, jakoś te gry starsze miały jakiś taki swój wyjątkowy, unikatowy klimat, no i moim zdaniem jakoś fajniej i przyjemniej się w nie grało. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. To, czy zgadzacie się z moim zdaniem, to nie jest w ogóle istotne. Chciałem tylko powiedzieć, jak ja to właśnie widzę. Dobra, mam nadzieję, że widzimy się już niebawem na kolejnym materiale z serii Let's Play, bądź też innym materiale, coś może w rodzaju właśnie tego. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!